Śniło mi się coś, ale lepiej idź z tym w pistu. No bo mi się śniło, że mamy pusto w kieliszku, a właściwie w szklanie, bo pijane dalej panie, bo pijane dalej panie tworzą nam w głowie zamęt. Ja i Bany, jakby z grobu powstał George Best. Nie na siłce, ale dalej gdzieś trzymamy formę. Bryx, jak tam z formą, bo powstaje z tej depresji, wyciąga pliki z portfela, a nie wyciągnąłem lekcji. O. Napisz do mnie baby, bo spotkamy się na baby. Tylko wódę wezmę z Bibi, pierdolą mi o BHP. Ja we krwi nie mam THC, za to promili mam więcej niż tych członków na chacie. O. Dajcie mi zapalić, jeszcze miesiąc i wygrzewam, z wódą się na mali. Tacy sami nie przegrali, postaw mi tu tezę. Czuję się jak ksiądz, no bo piję i w to wierzę.
Butelki, kieliszki, woda, pany, cycki. Ej, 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 ej. Wersy i nagrywki z życia same korzyści. Ej, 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 ej. Robimy to w mig, mig, auto robi pik, pik. Ej, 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 ej. Polone na stole, potem odjebuję cyrki. Ej, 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 ej. Polone to projekt, który wjedzie ci na głowę, jakbyś litra wypił moment, a potem wszystko się buja. Leje niczym poje, bo zimna stoi na stole. Zaraz odkręcamy korek, po tym mamy siłę tura. Chlejemy na trakach draka, zaraz będzie dramat. Kara nie nastąpi, karat się na biżuterii błyszczy. Szeregi przy ławach, stara gadka przy wywiadach. Para znów na okularach, w mieście znów jesteśmy szybcy. Ej, uderza do głowy alkohol, mamy tu polo, ti polo, ne polo. Chodzimy ponoć, jakiś kolo na solo się zbiera. Ra, uziomo wszystko wyjaśni na stacji, znowu lecimy na nowo. Jedziemy z ekipą jak gang, z klasą niczym Bentley. Ty do gardła rum lej, no bo wyschnie. Szyfrem gadka tutaj jak safe, gierka no to go play. Ubrani na all black, zajebiście. Butelki, kieliszki, woda, pany, cycki. Ej, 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 ej. Wersy i nagrywki z życia same korzyści. Ej, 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 ej. Robimy to w mig, mig, auto robi pik, pik. Ej, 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 ej. Polone na stole, potem odjebuję cyrki. Ej, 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 ej. Butelki, kieliszki, woda, pany, cycki. Ej, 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 ej. Wersy i nagrywki z życia same korzyści. Ej, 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 ej. Robimy to w mig, mig, auto robi pik, pik. Ej, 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 ej. Polone na stole, potem odjebuję cyrki. Ej, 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 ej.